Cześć, witajcie. Jak widać, komarek na flaszyncuku, podwieszony, przygotowany. <laughs> Może nie profesjonalnie, ale trzeba sobie jakoś radzić w miarę. Nic mu nie będzie. A więc tak, zamierzam wymieniać miseczki tutaj i tutaj, łożyska i jakoś wyregulować w miarę ten luz kierownicy. On wcześniej to dosyć, dosyć były wyjechane już te miski, trzeba było wymienić. Swoje przejechały. Nawet tą dolną bieżnię na tym też wyciągnąłem. No tak. O, ja tak, w sumie miałem wam powiedzieć, bo nie odzywałem się przez dłuższy czas, nie miałem kiedy. Szykuję go ogólnie na zlot, żeby dojechał. Chciałem go usprawnić w miarę. I jedyne na razie jakie modyfikacje wprowadziłem, to jest gaźnik K60B. Jeszcze nie odpalałem, nic nie robiłem, nie wiem jak to będzie chodziło. To nie jest oryginalny ruski, to jest chiński zamiennik. Mam nadzieję, że mi się uda to ustawić, choć tu graniczy z cudem. Sprzęgło robiłem. Tu mam problem ogólnie taki, że wielowpust na wale korbowym ma duży luz. On jest ogólnie to nowy typ do tego silnika. No i on jest bardzo niedokładnie wykonany. Ma dosyć, no te stare wały ZMD to miały, jak się wsadziło zabierak sprzęgła, to one ten luz miały dużo mniejszy, praktycznie zerowy. Ten, tam delikatnie było czuć, ale on normalnie ciasno chodził na tym, tak? A tu jak założyłem zbierak i zacząłem kręcić w prawo, w lewo na tym, to powinno razem z wałem pracować, a to ciut tam więcej pracowało w środku na tym wielowpuście. No to tak nie powinno być. Zresztą czytałem wiele opinii, że tam chłopakom się właśnie pozrywały te sprzęgła, porywały. U mnie tak jakoś to jeździ, przejeździło. Mocno trzeba dokręcić, żeby się trzymało, nie na trochę, tylko naprawdę trzeba niestety tepnąć w takim przypadku, no bo co innego, albo pospawać, albo no nie wiem, ja później uciąć i ten wał wyrzucić, albo sobie na razie tak kombinować w ten sposób. I założyłem zapłon CDI. Tu już kable są podpięte, wszystko to ja pokażę na innym filmiku, jak będę rozbierał pokrywę z drugiej strony. Tak jak widzicie, jest oryginalny lakier. Niestety ten motor, ja go nie szykuję na wystawę w tym momencie. On był już raz tak szykowany, wymalowany na niebiesko i on swego czasu był bardzo piękny, ale już mu się po prostu lata, lata jeżdżenia i tutaj właśnie wychodzą mankamenty użytkowania. Nie zniszczyłem go bardzo, dbałem o niego jak się tylko bardzo w miarę możliwości dało. Jest nadający się oczywiście do jazdy, sprawny, ale trzeba niektóre usterki pousuwać, normalne ślady zużycia. Ja nim cały czas jeździłem jak samochodem, <laughs> tak jak wspominałem wcześniej. Ale pokażę Wam, co zamówiłem. Ogólnie co przyszło.
Łańcuszek faworyt, tylna lampa, ten cały zestaw na kierownicę. No i tam gumy, takie linki, rzeczy pierwszej potrzeby, że tak to nazwę. Jak montować, to chyba nie muszę mówić. Czy muszę? Mogę coś tam dopowiedzieć, jakby jakiś nowy użytkownik wszedł, posiadający taki motorower i zobaczył na moim kanale, że coś opowiadam. Opowiadam, a nic nie pokazuję, jak, co do czego. No to tak, no to chociaż pokażę, o co chodzi. Tu w tym miejscu idzie tam taka, dostaje się w zestawie ta wąska taka bieżnia. Ją się, starą się wybija, drugą się nabija. Tu idą miski, które są wyciągnięte w tym miejscu. Jedna miska, druga miska. Wiadomo, smar się kładzie, nakłada się łożysko, podnosi się do góry, później następne łożysko na miskę. Idzie później nakrętka, taka dokręcająca, na nakrętkę idzie następna taka nakrętka, podkładka, ten cały korpus. Z tego co pamiętam dobrze, bo tak rozbierałem, <laughs> raczej tak. Tu jaki purchles. Już nie pamiętam, co ja tutaj zrobiłem, że to zatem, co tutaj było, nie wiem, chyba jakiś odprysk, muszę się tym zająć. Jakąś zaprawkę zrobić, nie wiem, coś tu muszę wykombinować, żeby on w miarę wyglądał. Tutaj oczywiście jest błąd, te napisy to nie jest prawda, to było tak naklejone bez sensu, to nie jest żaden 205, to jest chyba T1. <laughs> Tak mi się wydaje, albo ten komar 2, 3, 5, 5, czy tam, jak tam. Ale na pewno to nie jest 205, to nie. 205 ma przecież duże, duże portfele, jest dużo młodszy, to jest 79 rocznik. Jest oczywiście zarejestrowany, ubezpieczony. No, tak to wygląda. Łożyska z tyłu w kołach wymieniłem, to znaczy w tylnym kole, w tym miałem wymieniać, ale to koło wchodzi no luksusowo, no tu nie ma do czego się doczepić. Kupiłem łożyska, no z tyłu akurat miałem powody, żeby je wymienić, bo te łożyska były pozacierane, ale z tej strony na przodzie fantastycznie. Po prostu jest fantastycznie, ono się leciutko, leciutko, leciutko kręci. Trochę tam szumi, ale podczas jazdy w ogóle tego nie słychać. W ogóle nie ma luzów. To wam pokażę ślimak. Ślimak był złożony na metalowych częściach. Warto kupić sobie metalowe części do ślimaka i wmontować. Naprawdę to chodzi kupę kilometrów i to mi się nie popsuło jeszcze. Tylko trzeba smarować. Tu oto tą kalamitką.
No tam, mam nadzieję, że z tego coś wyjdzie. Najbardziej obawiam się tego gaźnika. Zapłon CDI to wiadomo się ustawi lampą stroboskopową, ale tego gaźnika się tak bardzo obawiam, że pieniądze poszły w błoto. Że albo odpali i po prostu będzie sobie mruczał, a później go nie będę mógł znowu odpalić. Miałem taki gaźnik i pękło mi z drugiej strony. Tam jest taka łopatka, to jest od ssania, zamyka dopływ powietrza i otwiera. I właśnie pękła mi cała ta odprowadzenia tego, od wałeczka, cała ta taka łopatka góry, ta górna prowadnica. No i nie łapało, w ogóle nie obracało. Nie, mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze. Ja tylko mogę mieć <laughs> z tym motorem nadzieję. Nic więcej mi nie pozostaje. Staram się w miarę możliwości dbać, no jak się da. Ja nim jeżdżę, użytkuję go, dlatego go tak nie odrestaurowuję znowu po raz drugi pod każdy detal. No bo on prędzej czy później, no i to jest takim motorem na teraz do jeżdżenia. Ogara wam pokazywałem, ogarem 200 nie jeżdżę. On jest zrobiony co do detalu i był niejeżdżony. Tam jest farba nawet samochodowa, która się bardzo dobrze trzyma, jest bardziej wytrzymała niż ta, to nie pamiętam, czym to było malowane. No tak. Tak to wygląda. To jest jeszcze do doczyszczenia, do zrobienia. To są takie pierwsze, prawda, szlify, nie? Tu nie ma w ogóle, nie ma co w ogóle się tam na razie tego czepiać. Musi być jak jest. W każdym razie do następnego odcinka pokażę wam coś więcej, może coś właśnie z tym gaźnikiem. Albo gaźnik wstawię, albo CDI wstawię. Zobaczymy sobie, jak to będzie chodzić. Nie zawsze mogę nagrywać, potrzebuję dwie ręce <laughs> mieć, ciężko jest pracować i jednocześnie nagrywać. A sprzętu profesjonalnego nie mam, już o tym wspominałem. Muszę sobie radzić telefonem, ale chociaż zawsze możecie coś podpatrzeć, czegoś się może dowiedzieć, może nie. Nie zawsze mądrze mówię. Mówię głównie ze swojego doświadczenia, tak jak z tymi motorami mi w miarę możliwości wychodziło. No to do następnego. Cześć.